Witam Cię na kanale Q S T Royal. Film, który oglądasz, to oczywiście gameplay z bety. Materiał pochodzi z kanału Metaphor, jednego z lepiej grających graczy na myszce w F P S-y. To nie Call of Duty, to nie Apex, to nie Fortnite, to zupełnie nowy Battlefield sześć, a ja zapraszam Was do oglądania. Podczas otwartych beta testów pokazano już ostatnio sporo nowości. O tym, co ważne i co może mieć wpływ na metę, opowiem Wam właśnie w tym dzisiejszym filmie. Jeśli chcesz być na bieżąco z update'ami, zostaw suba albo chociaż łapkę w górę. Gwarantuję, że nie pożałujesz. M osiem siedem A jeden, A K dwieście pięć czy S G X to bronie, które w otwartych testach potrafiły siać naprawdę konkretną masakrę. Po odpowiednich modyfikacjach dodatków totalna topka, co sam zresztą widzisz teraz na ekranie. Dlatego w tym materiale pokażę Wam wszystkie możliwe bronie, jakie są w grze, oraz pokażę Wam te bronie, którymi od razu warto się zainteresować, z racji tego, abyście na samym początku już wbijali sobie na nich level. Im szybciej odblokujecie dodatki, tym lepiej będzie się Wam z nich korzystało. Karabiny szturmowe Assault Rifles, najbardziej uniwersalne, najlepsze do agresywnego grania, dodatkowe bonusy płynące z klasy szturmowca to przede wszystkim szybsze wyciąganie broni oraz możliwość oddania strzału zaraz po wyjściu ze sprintu. Jak widzicie, mamy tutaj osiem różnych karabinów. Moją taką topką na pewno będzie N V O dwa dwa osiem E. Świetna mobilność i handling, to na pewno się przyda. Przy odpowiednich dodatkach można z tego zrobić, myślę, potencjalnie naprawdę mocny karabin. Oraz B trzydzieści sześć A cztery to takie dwie polecajki ode mnie. Przechodząc do klasyki, czyli po prostu karabinów, to A K dwieście pięć oraz oczywiście kultowe M cztery A jeden. Jestem mocno ciekawy, M dwieście siedemdziesiąt siedem to może być naprawdę ciekawa broń. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przechodzimy sobie do P M-ów. A więc Submachine Guns to chyba mój ulubiony typ broni, to P W siedem A dwa. Ogromna szybkostrzelność, błyskawiczny A D S. Jeśli S G X dostanie nerfa, to może być to król bliskiego dystansu. Zobaczymy, czy ten nerf się pojawi. To takie moje przypuszczenie. Do tego dorzucam umpa. Myślę, że to będzie całkiem mocny P M-ik na początku. Warto będzie od razu od początku sobie go levelować. L M G i D M R. Zobaczcie sobie sami, jakie tutaj klamki się pojawiają. Ja zdecydowanie nie jestem fanem, ale oczywiście ja nie mam tutaj za dużo faworytów, także po prostu zobaczcie sobie szybko, jakie tutaj macie bronie. No i zbliżamy się ku końcowi. Zostały nam oczywiście snajperki, najlepsza możliwa, czyli M dwa tysiące dziesięć E S R. Szybki quickscope, ta broń dawała naprawdę ogromną frajdę podczas grania w otwartą betę. No i co? Zostały nam shotguny oraz pistolety. Przypominam oczywiście o niezawodnym shotgunie M osiem siedem A jeden. Totalna dominacja, krótki czas zadawania obrażeń i pewne fragi, no po prostu w pomieszczeniach, czy nawet na otwartych, krótkich przestrzeniach potrafiło to dawać naprawdę dużą frajdę, a u zabijanych graczy naprawdę wysoką frustrację. Dobra, szybki look w takim razie na pistolety. No i jeszcze w międzyczasie wyjaśnię wam ikony, które są w prawym dolnym rogu. Może tylko w sumie typ ognia, ciągły albo pojedynczy, obok D P S, czyli obrażenia, prędkość pocisku i czas A D S. Na samym końcu po prawej stronie ikona, ikona czaszki, czyli mnożnik obrażeń głowę względem body shot. I tyle, prosta sprawa. Jeżeli chcecie więcej materiałów i ten film Ci się spodobał, jeżeli nie zostawiłeś lajka, zostaw subskrypcję albo zrób i to, i to. Dotrwałeś do tego momentu bez przewijania, to daj znać w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Mówił Q S T Royal. Siema.